Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj chciałbym omówić jedną małą kwestię, czyli konwoje, znaczy nowy tryb gry, który był już gdzieś tam testowany w 2019 roku. Trochę czasu minęło, odkąd go testowali, w każdym razie zmieniła się ostatnio koncepcja i chciałem się z wami podzielić swoimi obawami po raz kolejny na temat tego, co nowe, dlatego że mieliśmy mieć tryb oś kontra alianci i co z tego wyszło, sami widzicie. Miał być super event, fajne zapowiedzi, super dropy na Twitchu, fajnie wszystko dogadane i 2-3 dni przed aktualizacją wycofali się z pomysłu, bo doszli jednak, że chyba jednak to nie jest do końca zbalansowane, że jedna strona nie ma w ogóle radarów, druga ma znacznie więcej lotni, czy tam odwrotnie, no mniejsza z tym, w każdym razie było to turbo, turbo niedograne i pomysł nie był do końca przemyślany. Mogłoby się to, same rozwiązanie jest dosyć łatwe, przenieść to na inne tiery, gdzie szóstki, siódemki radarów jest znacznie, znacznie mniej, zdarzają się one bardzo, bardzo rzadko. Ale nie o tym pogadamy, dzisiaj pogadamy sobie o konwojach, które gdzieś tam w tle majaczą, bardzo długo są testowane. W każdym razie to, co pojawiło się na devblogu, to teraz tak, w 2019 roku odbyły się testy tego trybu gry zakładające. Obie drużyny eskortują statek prowadzący przez bota, który porusza się po wyznaczonej trasie. Jedna drużyna broni konwoju, a drugi atakuje. Następnie drużyny zmieniają się rolami. Obecne drużyny nie będą zmieniać się rolami, a konwój będzie się składać z kilku transportowców. Tryb konwojów jest asymetryczny. Jedna drużyna eskortuje transportowca, a druga atakuje. Broniący wygrywają, jeśli choć jeden transportowiec dotrze do celu lub zniszczą wszystkie atakujące jednostki. Atakujący wygrywają, jeśli zatopią wszystkie transportowce lub okręty eskortujące. I powiem wam tak, pierwsza moja obawa, no to co, przy tych małych mapach przecież to nie ma sensu. Jeżeli nas wykryją naszą flotą, jeżeli powiedzmy będziemy grali we flocie eskortującej, jeżeli nas wykryją, to pierwsze co robią, to fokusują transportowce, transportowcy dostają wciry, do widzenia, wygrana dla atakujących. Dziękuję, pozdrawiam. Druga opcja, no to jest w teorii, trzeba by zrobić coś takiego, że okręty, które tak naprawdę eskortujemy, płyniemy albo sporo przed nimi, gdzie będzie bufor pomiędzy wrogą flotą, nami i później jeszcze flota, którą osłaniamy, no to to jest ewentualnie do zrealizowania. Ale nie przy tej wielkości mapy, bo wystarczy, że jakieś 2, 3, znaczy nie wiem jeszcze na ile będzie to graczy, powiedzmy, niech będzie 5 graczy na 5 graczy, czy tam 7 na 7, kilku przeciwników zwiąże się walką z główną flotą, kolejna ekipa poleci dookoła, zabije nam transportowce, zatopi je i tyle. I znowu przegrana. A z drugiej strony, jeżeli zrobią taki bufor, no to my się ustawimy po drodze do transportowców, rozklepiemy, ponieważ oni muszą atakować, przeciwnik musi atakować nas, więc my się ustawimy elegancko tyłeczkiem na uciekająco, przyjmiemy ich na klatę, zrobimy im tyry, ciry, ciry, ewentualnie torpedowce będą miały bardzo dobrą zabawę, no i Szczerze powiedziawszy, ciężko w takim świecie World of Warships będzie ten tryb zrealizować. Ciekaw jestem, czy on w ogóle dojdzie do skutku, czy to jest po prostu takie, wiecie, wydaje mi się teoria, że patrzcie, coś robimy w tle tutaj, ale nie wiadomo, czy coś z tego będzie. Tutaj ma dużo do zastosowania. Wcale się nie dziwię, jakby się to tak po prostu skończyło, bo będzie bardzo ciężko coś takiego zbalansować, zrobić na tyle, żeby to było efektywne. Skończy się tak, że albo będziemy <laughs> turbo dostawać wciry, bo przeciwnik znajdzie sposób na to, żeby ominąć główną flotę i popłynąć sobie po prostu po transportowce, albo będzie robił YOLO na nas i wtedy torpedowce i inne okręty, które dobrze sobie radzą z odpieraniem ataków, będą sobie radzić z tym o wiele lepiej. No i nie oszukujmy się, jeżeli będzie to oddzielny tryb, to na początku może i będzie trochę graczy chętnych, ale później i tak się wszyscy obrażą na to i będziemy musieli grać z botami i tyle się skończy, no nie? Bo wszyscy porobią misje na nagrody i nikt nie będzie chciał tego grać poza kilkoma zapaleńcami tak naprawdę. I zamiast rozwijać to, co już jest sprawdzone, czyli tutaj uderzam ponownie do operacji, o których robiłem materiał jakiś czas temu, tam jest koncepcja, jest, można to fajnie rozwinąć, można zrobić konwoje osłaniane przez boty albo atakowane przez boty, gdzie można to zrobić o wiele fajniej. <clears throat> No to nie, wymyślajmy coś nowego, bo po co naprawić coś, co już mamy. W teorii jest mała nadzieja, ponieważ na przykład te ostatnie tryby science fiction, czy tam nie wiem w sumie jak to do końca nazwać, pojawiała się tam naprawdę ogromna mapa, więc szansa jest, że dostosują mapę do wielkości. Do wielkości, znaczy nie tak, że dostosują ten tryb do wielkości tych mapy, bo to by było już o wiele lepiej. Tylko że wtedy i tak warto byłoby tam nie zrobić turbo oceanu 700 km na 700, tylko jakieś przesmyki i tak dalej. Ta mapa musiałaby być naprawdę przemyślana. A samo WG ostatnio powiedziało, że nad mapami nie pracują. Znaczy pewnie gdzieś tam pracują, tylko bardzo powoli. Obecnie remasterują mapy pod podwodniaki, czyli dodają im tam, wiecie, podwodny świat, że tak powiem. Także tu się głównie skupiają. Myślę, że tam jakieś koncepcje map są, tylko że na razie one są gdzieś tam w tle. Może przez jedną, dwie, trzy osoby rysowane na karteczce, a gdzie dopiero projektowanie. A osobiście uważam, że zaczyna brakować map. Dla mnie co 2-3 aktualizacje powinna być dodawana nowa mapa, bo już zaczyna być użyk tymi mapami. Jest cały czas w kółko gramy to samo, ale to jest raczej pomysł na inny materiał. Także wracając do tej dużej mapy, mogliby to fajnie rozegrać, wykorzystać, bo widać, że są w stanie zrobić dużą mapę. Ta mapa była naprawdę spora, było tam trochę tych kilometrów. Ona nie była może jeszcze jakaś super idealna, no ale była koncepcja, można było sobie to oczywiście rozegrać o wiele, o wiele ciekawiej, dlatego chciałem się podzielić się z wami swoimi wątpliwościami. O, to jest dobry pomysł, tym bardziej, że no, okręty podwodne się zbliżają. Jest też w sumie taka mała plotka, nazwijmy to, że ten tryb jest robiony specjalnie pod okręty podwodne. To już jest w ogóle przy obecnej mechanice okrętów podwodnych uważam, że że chyba nie do końca, bo jeżeli tylko będzie wiadomo, no okręty podwodne dostaną wciry przy obecnych tych, no. Nie oszukujmy się, musiałaby być flota zjednoczona, znaczy zjednoczona, chodzi mi o to, że mieszana, czyli okręty podwodne połączone ze zwykłymi okrętami, to wtedy podwodniaki by się skupiły na torpieniu transportowców, a główna flota wyciągała okręty przeciwnika pod siebie, no nie? Ale i tak wtedy mamy w zasadzie mocno jednostronną bitwę, bo okręty podwodne sobie popłyną, zatopią nam transportowce, do widzenia i tyle w temacie. Poznając życie, już widzę to swoimi oczami wyobraźni, jak cała główna flota broniąca transportowców płynie na jolo, na flotę przeciwnika, zapominając o tym, że są podwodniaki jeszcze, gdzie zamiast zająć się obroną transportowców, to po prostu lecą klepać damage'ik, jak to teraz obecnie wygląda, gdzie wszyscy starają się płynąć na linii J i linii K, gdzieś tam na linii AB i tylko klepać damage'ik, bo przecież muszą się statystyki zgadzać, nie? Także no, nie raczej, ja szczerze powiedziawszy, WG będzie bardzo ciężko zrobić ten tryb tak, żeby to miało ręce i nogi w tym świecie, który stworzyli. W tym świecie World of Warships, który stworzyli, będzie naprawdę bardzo ciężko coś takiego dograć. I tu mnie ciekawią wasze komentarze, co wy myślicie na temat tego trybu. Ja nie mówię, że jestem na nie, oczywiście ja jestem zawsze na tak do nowości i zawsze coś nowego z chęcią przytulę, spróbuję zagrać, zobaczymy. No ale już nieraz mieliśmy pokazane elegancko, jak nowe tryby kończyły się fiaską, o ile w ogóle wchodziły do gry. Oś kontra Alianci, pozdrawiamy serdecznie jeszcze raz. To no <laughs> było mega ciężko, gdzie bardzo często po prostu kończyło się tak, że było turbobotów nasrane w bitwie i były bitwy bardzo jednostronne. Czy tak jak były te bitwy asymetryczne, czy coś ten deseń, no to by się mega nie sprawdziło. Fajnie, że testują coś nowego, że jest opcja, no ale słabo to widzę. Słabo. Dlatego czekam na wasze komentarze. Dzisiaj materiał krótki, pogadankowy. Dajcie znać, co myślicie, jakie są wasze przemyślenia. Wprowadzą, to fajnie, ja się będę cieszył, z chęcią pogram, pokażę na streamie, coś tam może nagram z tego, ale coś czuję, że 2-3 dni ludzie porobią misję i ten tryb umrze i cała praca pójdzie na marne, którą można było wsadzić na przykład w operację. Trzymajcie się, hejo. Pa, pa.